Jerunie, Zeflik! Jak ja już widzę, jak ty legosz na tym pryku, to mnie aż coś pie. Już jest cały nerwowo zaś. Zaś potem wleza do łóżka, to zaś się nie będziesz umiał zdecydować, co masz robić. Zaś potem będzie no rein i raus, rein i raus, rein i raus. To ty się, chłopie, zdecyduj, co masz robić. Albo rein, albo raus.
Jerunie, Helga, no skąd już tak głupio gadać, no wlazuj na te pryko, no.
Ja, no ty się zdecyduj, co będziesz robił, bo ja nie wiem, a potem jak głupia lotała tam i nazad.
No to Helga, Helga, ty, ty nikie nie lotej, no legej sam, odpręż się, a, a ja się już resztą zajmę.
Jerunie jeden. <laughs> Ja, ty się zajmiesz. Już widzę, jak ty się do tego zabierasz. Zaś to ty będziesz głupią, zaś ja będę cała nerwowo.
To, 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 to ty, Helga, nikie nie lotej, ino legej sam, odpręż się, a ja ci zrobię masaż, o.
Ja... Masaż. Ja to się całą znerwowana łowić, jak się masaż będzie robił. My już dawno Zeflik powinni być po wszystkim, a ty tu teraz jakie głupie zabawy masażysty będziesz urządzał. A ja nic to teraz masażu. Ja, teraz on mu czasem masaż, jak że chłopiec ważyła, to co chwila ryczał, że jest głodny, ale na chwilę, że się nie mogła dychnąć.
No bo byłem głodny, no.
No masy i pieronie jeden! Jerunie, jak ją widzę, jak ty się do tego zabierasz, to już mnie nerwy biorą. Już się znerwował zaś.
I kieby ja jeszcze nic nie zrobił?
No, bez to żeś mnie znerwował, bo jakbyś się od razu zabrał do roboty, to by było wszystko fertig. Ale nie, ty musisz sam jakieś masaże wyrabiać. Się ruszysz jak mucha w smole, to potem tak jest.
No, Helga, przed chwilą żeś godała, że no rein i raus, rein i raus, a teraz, że jak mucha w smole? No, to ty, ty się, Helga, łopanuj, no przecież to nie jest wszystko takie hop siup.
No jasne, że nie. Dla ciebie to nie jest tak. Bo ty się zaś będziesz zastanawiał, zaś się będziesz wiedział, kaj moż nie chycisz, zaś ci by tam trzeba godać, co możesz robić, a potem się będziesz wiercił non stop.
Bo, bo, bo Helga, to, to nie jest wszystko y, tak, jak ty byś chciała, no. To, to, to nie jest wszystko od razu t, t, takie, takie proste.
Jasne, że nie. Co ty mi sam fanzolisz tu? Grilka mi godała, jakie to jest proste, chopie! Chopie! To jest proste jak drut!
Ja, ale przy tobie to jak drut kolczasty.
Co mnie zdenerwował zaś?
Dobra, Helga, styknie, co? Może zaczniemy.
No ja. Te, tero zaczniemy! A przed chwilą żeś godoł, że drut kolczasty.
No bo Helga, jak ty się tak do tego nastawiasz, no to my sam nigdy nie wleziemy na te pryko.
Co ja zaś nastawiam? Nic żech nie nastawiła jeszcze. A nikaj nie wleziemy bez ciebie. Czego zaś mnie nie masujesz teraz? Bo my to już dawno wszystko skończyli ino ty sie teraz zaś musisz wadzić, pierōnie jeden. Kaj ty mi to wydajesz? Jerōnie, ty ani za masażystę nie będzie robił. Już żech je cało ôbolała, jeszcze cało znerwowana bez ciebie. Kaj ty zaś leżysz?
Po tabiletki ida.
Ale mnie przeca nic nie boli. Co ty zaś kombinujesz?
No, no to jak ciebie nic nie boli, to idymy na te pryko, czy nie idymy?
Zeflik! Teraz to już żeś mnie fest znerwował. Tak żeś mnie znerwował, że dostałam migreny, jerōnie. Sama sie pōjda po te tabiletki.